Witajcie moi drodzy, z tej strony Paulina, wasz zielony listek. W dzisiejszym odcinku chciałabym zacząć tutaj od odpakowania paczki od jednego pana, który mieszka po sąsiedzku, którego serdecznie pozdrawiam. Chciał podzielić się ze mną swoją hoją i ja też w wakacje, jak jedna z moich hoi, którego interesuje, mi podrośnie, też do niego wyślę. W odcinku jeszcze będą dwie inne przesyłki, a później zajmiemy się tutaj tymi roślinami. Słuchajcie, miała tutaj być jedna hoja, a mamy chyba ich więcej. Z tego co pamiętam, to miała to być hoya latifolia, a ja tutaj mam cały pęk różnych liści. No nie wierzę. Wszystko pięknie zapakowane, mięciutko. O kurczę. Co mi tutaj Krzysztof przysyłał? Hoya Lauterbachi, słuchajcie. Widziałam ją wielokrotnie na grupach. Była wystawiana. Jest cała owłosiona ta hoja. Ma taki fajny, misiowaty. Jest taka misiowata w dotyku. No po prostu nie wierzę. Piękna sadzonka. O, to teraz widzę, trzeba zapuszczać więcej hoi do cięcia. Oczywiście cieszę się z tego powodu, bo też lubię się dzielić roślinami. Ojejku, co ja tu jeszcze znajdę? Dobra, to są wypełnienia. Tutaj mamy coś ciężkiego. Jest ta hoya Latifolia Philippines. Zobaczcie, jaki duży liścior. Piękna hoja. Fajnie będzie mieć na regale, słuchajcie, kępkę z takimi dużymi hojowymi liśćmi. Dobra, super. No i słuchajcie, oprócz tej hoi, która właśnie miała do mnie przyjść, to jeszcze widzę tutaj zawiniątko. Ojejku, cóż to jest? Hoja. Hoya Fidżi. Zobaczcie, jaka piękna. Jakie ma piękne te listki z nerwami. Cudo.
No nie wierzę. Znowu tyle pięknych sadzonek. Dobrze, że kupuję nowy regał, to będzie gdzie to wszystko trzymać. Tutaj mam jeszcze fiszkę do latifolii. Ja sobie zawieszę. I tutaj mamy coś jeszcze. <gasps> Boże, dodatkowe hoje. No nie wierzę, jeszcze tak ładnie zapakowane, zobaczcie. Jest kokardka. Ładnie ona tutaj trzymała to pudełeczko plastikowe. No po prostu nie wierzę. Ojejku. Hoya manipurensis. Ta z tymi takimi ciekawymi listkami, słuchajcie, w kształcie serduszka. Widziałam ją u Mateusza. Na filmach też ją kiedyś chciałam zamówić. No nie, przepiękna jest. Ale będzie ukorzenianie znowu. I jeszcze jedna hoya. Hoya Lobby Orange. Zapewne ma pomarańczowe kwiaty, skoro taka nazwa. Zobaczcie w ogóle, jakie fajne fiszki Krzysztof porobił. Na pewno wytrzymają bardzo długo, nie będę ich usuwała, będą razem ze mną te fiszki. Te fiszki zostają na roślinach. No coś przepięknego. Pięknie zapakowana paczka. Wiecie, miała być ta hoya latifolia, bo tak żeśmy jakoś się spisali na Instagramie. No i tu myślałam, że ta hoya latifolia do mnie przyjdzie, a tu po prostu cały bukiet dodatkowych hoi dołączył do mojej kolekcji. No wspaniale, już od razu dzień jest lepszy. Ostatnio nie było najlepiej z moim zdrowiem, słuchajcie, ale już wszystko widzicie, wraca na prostą. Bardzo dziękuję mojemu sąsiadowi z Katowic. Roślinki są przepiękne, no i na pewno się będę odwdzięczać. I też przyszykuję jakąś fajną niespodziankę. Nic tu już nie zgubiło się, nie zawieruszyło. Wspaniale, po prostu wspaniale. No i słuchajcie, moi drodzy, teraz mamy tutaj kolejną paczkę. Może poznajecie po taśmie, że jest to <laughs> właśnie paczka od Mateusza Tugrinisz. Wrzucał ostatnio dostawę. Poczyniłam zakupy kolejne u niego, ponieważ pojawia się u niego bardzo dużo ciekawych hoi. I tutaj się znajdują trzy sztuki. Trzy hojki.
Więc rozpakujemy się i się nimi zajmiemy za chwilkę. Pierwsza hoja, moi drodzy. Aha, bo tutaj mamy patyczki. Dobrze, delikatnie wyjmuję. Słuchajcie, pierwsza hoja, którą udało mi się upolować. Te hoje w ogóle wszystkie też na Allegro znikały. Raz, dwa, wszyscy po prostu chcieli je wykupić. Mamy tutaj hoję Incrassate Variegate, na którą miałam 30% zniżki, ponieważ za trzecią sztukę było 30% zniżki. Te wszystkie hoje kupiłam po 99 zł. Bardzo ciekawa hoja, spodobała mi się na zdjęciu, że była taka okazała. Widzę ją pierwszy raz na żywo. Ciekawie będzie tutaj obserwować, jak ona będzie rosła, jak będzie wypuszczała nowe liście. Zobaczcie, ona ma tutaj taką wewnętrzną wariegację. Jest też kolejna nazwa, która gdzieś mi się obiła o uszy, że to jest ta hoya Moonlight. Także zobaczymy, słuchajcie, co tutaj z tego będzie. Tutaj wydawałoby się, jakby szła na dwa stożki wzrostu. Może tak właśnie jest, może nie. To się okaże z czasem. One są w kubeczkach w mchu, także później się nimi zajmę. Bardzo ładna, ciekawa hoja. Widzę ją na podporze już większą. Tak jak wszystkie te dzisiejsze zdobycze i wszystkie w ogóle hojowe zakupy, które robiłam. Już bym chciała, żeby to były duże, piękne rośliny. Kolejne rośliny, słuchajcie, to dwie hoje Belle Louis Bois. Moja hoja Louis Bois, którą mam jedną od Mateusza, po cięciu bardzo się mocno zagęściła, rozgałęziła się na trzy pędy. I słuchajcie, domówiłam jeszcze dwie, bo chcę mieć gęstą roślinę. No i myślę, że po cięciu te hojki bardzo szybko się zagęszczą. Bardzo ładnie tam ta hoja rośnie w witrynie. Za chwilkę Wam ją pokażę. No i pomyślę, co tutaj z tymi hojami zrobić. One wszystkie tutaj rosną w mchu sfagnum. Ja już od Mateusza właśnie mam cztery hoje, Rotundiflorę, Thompsoni, Carmele i Belle, właśnie tą Louis Bois. One wszystkie rosną z powodzeniem w mchu, więc chyba zostawię je w mchu, po prostu dołożę im tego mchu nowozelandzkiego Spagmos i tak sobie będą u mnie rosły. Za chwileczkę przyniosę Wam tą drugą hoję Belle. Zobaczycie, jak pięknie się wybarwiła pod lampą w witrynie. Tylko troszkę tu ogarnę. Zobaczcie, mam tutaj tą hoję Belle Louis Bois, którą kupiłam jakiś czas temu od Mateusza. Rozgałęzia się tutaj w jednym miejscu, no i tu jeszcze dwa piękne rozgałęzienia. Razem z tymi dwoma sztukami, myślę, będzie pięknie, będzie gęsto, też ją będę cięła i ona się jeszcze bardziej będzie zagęszczała.
Tutaj ten kubeczek jest dla mnie wygodny z uwagi właśnie na fakt, że jest bardzo leciutki. Ja sobie go zawieszam na kratce od witryny na żabce tutaj od firanki i ta hoja sobie tak wisi pod lampą, nikomu nie przeszkadza, podobnie jak hoja Karmele, która już pięknie podjęła wzrost. Jej młode listki wybarwiają się na taki ciemnokarmelowy, brązowy kolor. Piękna hoja, też muszę ją przesadzić, chociaż ta hoja Bella więcej pije, ponieważ jej kubeczek podlewany równocześnie z hoją Karmele jest o wiele, wiecie, bardziej przesuszony, taki lekki. Mam tutaj pon. Mam tutaj pon wymieszany z ceramisem i z perlitem. Nie starczy mi go na wszystkie sadzonki pojedynczo, ale myślę, że sobie zastosuję tą metodę kilku sadzonek w jednym kubku, dopóki nie zaczną się ukorzeniać. Natargałam sobie tutaj też mchu właśnie do tych sadzonek od Mateusza. No i będziemy tutaj po kolei teraz działać z tymi hojami. Zacznę sobie od tej latifolii, w ogóle od tych roślin od Krzysztofa. I znowu nam się tu robi fajnie zielono, tak jak lubimy. Odpakuję sobie tą doniczuszkę i zobaczymy, w czym tą hoję mi wysłał. Co to tutaj jest za mieszanka? Wow! Mieszanka, słuchajcie, to jest taki bogaty aroidowy miks. Jak jest tak ładnie posadzona, to chyba na razie ją zostawię, bo szkoda jej z tego wyjmować. Choć wolę hoję w hydroponice, ale jeszcze pomyślę. Na razie ją odstawię, bo ona jest tutaj zabezpieczona, jest w podłożu. Także niech sobie tutaj stoi ładnie. Fiszka oczywiście wraca na miejsce. Dobra, zobaczcie, wszystko w ogóle pospinane takimi ładnymi klamerkami, żeby się trzymało. Tutaj jest mokry wacik, także o, proszę. To jest hoja. Aha, ta Lobby Orange, fajna nazwa. Piękna, zobaczcie jeszcze raz. Naprawdę bardzo ładna hojka. Ciekawa roślina. Ona sobie wyląduje w kubeczku z ponem. W ogóle muszę się tutaj mojego sąsiada zapytać, co to w ogóle jest za metoda robienia takich pięknych etykiet, które są wodoodporne, takie jakby laminowane albo też wytłoczone w takiej plastikowej, słuchajcie, na takiej plastikowej fiszce. Bardzo fajnie to wygląda. Jak on to tutaj zawiązał, że nie da się tego <laughs> tutaj odwiązać, czekajcie. Dobra.
Muszę sobie tu obejrzeć, jak to wsadzić do ukorzeniania. Zdecydowanie tych liści byłoby mi szkoda tutaj obcinać. Myślę, że to da radę się pięknie ukorzenić. A tutaj, czy te dwa dolne usunąć? Myślę, że tak, żeby ten ogonek był trochę dłuższy jednak. Zobaczcie, usunęłam te dwa liście na dole i ten ogonek liściowy teraz będzie, wiecie, fajny do wsadzenia. Także tak się teraz prezentuje ta hoja i jeszcze tutaj jej założymy delikatnie tą fiszkę. Bardzo ładnie wygląda. Trafi oczywiście na matę do witryny, żeby ułatwić jej ten proces wypuszczania korzeni. Dobra, super, uroczo to wygląda. Odstawiamy tu koło latifolii. Kolejną hoją jest hoya manipurensis. Te dwa malutkie listeczki też odrywam i będziemy ją sadzić też do tego ponu. Tą hoję zdecydowałam się posadzić przy ściance. Tutaj idzie pęd, bo ten pęd jest dosyć długi i chcę tutaj obserwować, jak tam będzie sytuacja się rozwijała. Także hoya manipurensis jest już posadzona. A teraz weźmiemy się za te dwie ślicznotki. Mamy tutaj hojkę Lauterbachi. Myślę, żeby do równości im też tutaj sobie jeden węzeł odetnę. Może się przyjmie ta sadzonka, bo po co bym miała odcinać te liście, jak tutaj sobie z dołu ten węzełek odcięłam, może on mi się też przyjmie, po co miałabym odcinać dwa liście, żeby mieć dłuższą łodyżkę, jak ta łodyżka tutaj jest naprawdę już bardzo długa. W ten sposób będę miała trzy sadzonki. Tutaj sobie wyrównałam poziom. To wszystko będzie zanurzone w ponie. No i oczywiście to też gdzieś sobie tam z boku dosadzę. Może akurat starczy tego podłoża. Dobra, u mnie minęło trochę czasu, to mleczko zdążyło już zaschnąć. Posadziłam sobie hoję Lauterbachi i też tutaj sobie dodam tą sadzonkę przy brzegu. I mam nadzieję, że wszystko się pięknie ukorzeni. Dobra. Najważniejsze to jest na początku wszystko ładnie, słuchajcie, sobie posadzić, żeby nie zostawić, nie zapomnieć o takich sadzonkach. One potrzebują od razu wody i ciepła.
Trochę światła odpowiedniego, żeby podjąć to ukorzenianie. Mamy tutaj pęd z dużą ilością wypustek, nawet jest tutaj szypułka kwiatowa. Dwa pędy kwiatowe. Założę sobie do tego liścia może, o. I to jest hoya Fici CMF8.
Baby, you give me ice and fire.
Ona dostaje domieszkę perlitu, bo brakło mi tego podłoża. To jest mój ulubiony perlit, taki grubszy. No i teraz przyszła pora na przesadzenie tych roślin od Mateusza. Hoje Belle Louis Bois od razu sobie wywędrują do swojego własnego kubka. Wszystkie razem. Nie będę ich na pewno tutaj, słuchajcie, oczyszczała z tego mchu, bo to by się naprawdę mijało z celem. Na pewno bym się tutaj namęczyła bardziej, że hoje mają bardzo delikatne, drobne korzenie.
Oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.
I kochani, na przyspieszeniu posadziłam to wszystko do mchu. Tak prezentuje się efekt końcowy. Hoya Bella w większym kubeczku zdecydowanie lepiej wygląda. Te dwie hojki nowe zmieściły się do jednego. Zobaczcie, przepiękne. Wszystko będzie jeszcze cięte, zagęszczane, rozmnażane. No i jeszcze hoya Incrassata variegata na koniec, powiem Wam, naprawdę bardzo malowniczo się prezentuje. Cieszę się, że mogłam przesadzić te hoje od razu, że mogłam dla Was nagrać ten odcinek. Mam nadzieję, że <laughs> cieszycie się razem ze mną tymi pięknymi, nowymi nabytkami. Wasze hoje od Mateusza też dotarły, bo też mi kilka osób dawało znać, że zamawiało. Dajcie znać, czy coś nowego się w Waszej dżungli pojawiło właśnie z takiej wymianki. Bezkosztowo. Czy lubicie w ogóle wymianki? Ja też paczkę zwrotną za te piękności tutaj też niedługo będę wysyłała. Może uda mi się nagrać wideo ze składania regału. Wtedy to wszystko będziemy sobie układać. A zobaczcie, jak póki co to wygląda. Trzymajcie kciuki, aby ładnie te hoje się mi poukorzeniały. No i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.